Brawo 6 do Griggsa. Zdaj raport.
Tak jest, centrala. Drużyny ogarów odcięły silos.
Gaz, melduj.
Jestem przy wieży z Ghostem. Zhakowaliśmy łączność Zachajewa. Nadaję. Jeszcze chwila.
Nasze zwycięstwo będzie ostateczne. Dziś przyłożyliśmy nóż do gardła historii. Pora na ostateczny cios.
Do wszystkich. Zachajew zaraz uzbroi rakietę. Nie zostało nam dużo czasu. Fara, gdzie jesteś?
Przy wejściu z Aleksem. Odwracamy ich uwagę.
Centrala, zbliżają się strażnicy.
Zajmijcie ich czymś.
Przybyli do Werdańska, by nas zatrzymać, ale wciąż walczą między sobą. Ta wojna wisiała w powietrzu od 50 lat. Koniec z traktatami, koniec z dyplomacją. Już czas, abyśmy wreszcie wykorzystali tę broń. Twój trud nie idzie na marne, ojcze. Pokaż się! Tracisz tylko...
Wiktor.
Kapitan Price, nie dziwi mnie to.
Już nie żyjesz, Zachajew.
Zacząłem wojnę. Moja śmierć jej nie skończy.
Nie zabiję cię. Ale upadek tak.
Czekaj!
Do wszystkich. Zachajew nie żyje, ale uzbroił pocisk. Nikt potrzebuje tych kodów.
Tak jest, centrala. Nadaję. 6.
6.
1.
1.
5.
5. Powtórz. Nick. Powtórz, nie słyszę cię. Nick. Mordę, Nick, ostatnia cyfra!
7. 6, 1, 5, 7.
Start rakiety przerwany. Uwaga wszyscy. Misja się powiodła.
To nie koniec.
To dopiero początek.
MacTavish do centrali.
Soap, twoja pozycja?
Pół kilometra od wybrzeża. Sytuacja robi się gorąca.
Trzymaj się. Idziemy do ciebie. Za mną.